Witajcie, moi drodzy. Otóż Krzysztof Król kłamie w ostatnim nagraniu, że nie ma drogi na skróty. Owszem, to nie znaczy, że ta droga będzie jakaś bardzo prosta i tak dalej, bo trzeba zrozumieć, na czym polega manifestacja. Manifestacja to jest zmiana przekonań, to nie jest takie łatwe. Ja wieloma miesiącami, do tej pory zresztą, zmieniam swoje przekonania. Na przykład w ostatnim tygodniu miałem kilka takich negatywnych zdarzeń, które można powiedzieć są jakąś fikcją totalnie, a mimo to mi się przydarzyły. Które nie miało prawa w normalnym świecie te negatywne zdarzenia przydarzyć. Ale co chciałem wam powiedzieć, że Krzysztof Król owija w bawełnę, tak jak kłamał na przykładzie kryptowalut, tak jak kłamał, że warto iść, nie wiem, na 2 lata na budowę, popracować, że tak ładnie powiem, on się trochę inaczej wyraził, żeby, ale ze względu na YouTube'a będę ładnie mówił, <laughs> żeby po prostu później coś zainwestować i mieć. Tylko to nie jest tak do końca. I jest wiele ludzi, którzy później bankrutowali, nie? Ostatnio Zaorski stracił 51 milionów, nie? Ale z czego to wynika? Z naszych przekonań. Zaorski mówił, a bo raz w górę, raz w dół mają spekulanci i mu się sprawdza to. Raz zarobił 200 milionów, później stracił 50. Jeszcze coś tam innego, paręnaście milionów stracił w międzyczasie. Ale co chciałem wam przekazać na tym nagraniu? To będzie trochę dłuższe nagranie, bo pokażę wam po pierwsze praca z traumami, bo jeżeli ktoś ma, nie wiem, 20-30 lat więcej, przydarzały mu się różne negatywne sytuacje, to ma poczucie straty czasu, ma poczucie, nie wiem, zagrożenia bezpieczeństwa. Niektórzy nawet popadają w depresję i z tym sobie trzeba poradzić. Druga sprawa, radzenie sobie z 3D, nie? Więc jeżeli teraz masz za mało jedzenia, albo jesteś samotny, albo nie wiem, masz jakiś hałas, albo coś innego ci się przydarza, co ci przeszkadza, masz poczucie, nie wiem, nawet, że możesz umrzeć z głodu, to musisz sobie poradzić. To też musisz sobie z pewnymi rzeczami poradzić, żeby zbudować to przekonanie, że to, co się dzieje tu dookoła fizycznie, to jest fikcja. Jedyną prawdą są te nasze marzenia, to do czego dążymy. I kolejna sprawa to jest budowanie tych przekonań. I to może trwać miesiącami, czasami dłużej. A może to stać się w jeden dzień.